Dobra książka, fajna płyta, piwko z kolegami. Wszystkie te przyjemności są dla mnie cenne i bliskie sercu, ale nic nie może się równać z klimatem sali kinowej. Sakrum tego miejsca było dla mnie ważne już od dziecka, od pierwszych seansów z tatą, który czytał mi tekst z ekranu, bo nie nadążałem z czytaniem. Pierwsze wielkie emocje spowodowane tym, co widzę na ekranie, a później koszmary po projekcji ósmego pasażera Nostromo. Wizyta w kinie to dla mnie świętość, ale i pewne wyzwanie dla mojej psychiki. Po pierwsze, reklamy. Kiedyś nawet je lubiłem, taka rozgrzewka dla mózgu i czas, żeby przygotować uszy na gwałt ze strony głośników. Bo to zawsze jest taki mini szok. To czas, żeby zdecydować się na ostatnie psi-psi przed seansem, żeby napisać na fejsie, na co się poszło do kina, bo przecież każdego to obchodzi. To czas, żeby ojebać popcorn w całości przed filmem i potem płakać, że się za szybko zjadło. Ale wytłumaczcie mi, jak można katować ludzi czterdziestominutowym blokiem reklamowym. Żeby to jeszcze były reklamy czegoś przydatnego, jakiejś nowej kostki do zmywarki, ale nie. Najczęściej oglądam reklamę nowego samochodu, na który nigdy nie będzie mnie stać, albo oferują się sieci komórkowe, które wszystko już mają za złotówkę i niczym się od siebie nie różnią.
Słony smak w ustach? To może być grzybica. Drobnoustroje mogą wywoływać opryszczkę. Tradycyjne metody wyciskania krost to za mało. Nietrzymanie moczu? Brązowy ślad na bieliźnie? Tak nie musi wyglądać twoja starość.
Jak nie reklamy, to oczywiście zwiastuny nowości filmowych. Te hollywoodzkie jeszcze jakoś przeżyję, ale jak widzę zapowiedzi polskich dzieł sztuki kinematografii, to coś we mnie umiera.
Nowy film Papryka Wegety ujawnia kulisy kościelnej mafii.
Dzwoń do Watykanu. Te kurwy nie wiedzą, z kim zadarły. Tylko biskup może mnie sądzić. Dawaj na tacę, skurwysynu.
Wow, nie, super. Mm, mm,
Sequel do wielkiego hitu Lubafa Olaszenki Koko Spoko.
Po paru latach w tej branży, młody, nauczysz się, że sformułowanie jaja jak berety tutaj znaczy coś trochę innego.
Film Koko Spoko dwa Stare kury nie chcą zdychać. Akcja.
Zinger dzwonił, że pułkownik Sanders rozjebał skrzydełko. To jest koko, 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 koniec.
Jaja. Laktoza. Dźwięk tak spierdolony, że i tak nie usłyszysz dialogów.
Ja wiem, że niektórzy mówią, że to jest pojebane, ale ja lubię na twardo.
Dynamiczna jazda samochodami osobowymi z półki średniej. Już niebawem w kinach.
Pozdrowienia od pułkownika Sandersa.
Jak oni to robią? Jak to jest zrobione?
Już niedługo w kinach w całej Polsce, a za rok także na Wawrze. Film, do którego scenariusz napisało samo życie.
Już do pana idę. Czym się zajmujemy u nas w instytucie? A już panu mówię. Poszukujemy życia w kosmosie. Proszę pana, na przykład ostatnio dostaliśmy zdjęcia z Plutona. A tam co? Góry. A jak są góry, to co jest, proszę pana? Górale! Tak jest! No i teraz chłopaki będą kopać. Jak znajdą czaszkę konia, to jesteśmy w domu. Ha, ha!
Kierownik wszystkiego znów tnie koszty.
Słucham cię, Grzesiu. Podwyżkę chcę. A powiedz mi, czy on ma krosty albo pryszcze? He. No to słuchaj, przyłóż mu palec do czoła. I kręć, kręć. Tak, tak. Stary, no co ty, działa. Nie przyjdzie, nie. Nie ma za co, zawsze możesz zadzwonić. Powodzenia, Grzesiu. Ha, ha, ha. Nie ma kasy. Nie ma.
Reżyser takich hitów jak Nie ma pieniędzy, Nie ma pieniędzy dwa oraz Nie ma pieniędzy trzy, a także doskonale przyjętego Mam na twoje miejsce sześciu chętnych za połowę twojej stawki. Skukasz Łalik. Wyśrubowane deadline'y.
Chcesz kogoś przestraszyć? Przebierz się w deadline.
Asapy na wczoraj.
Kto sieje A S A P, ten zbiera fuck up.
A czy ty dasz radę sfokusować się na targecie przed briefem o fakapie?
O! Znowu te same twarze. Dobra, od tego przynajmniej można myślami uciec, ale nie to podczas seansu boli mnie najbardziej, bo od fikcji znacznie gorsi są realni ludzie. Gdybym miał stopniować, co najbardziej podnosi ciśnienie, to na miejscu trzecim ustawiłbym szelest papierków na równi ze smrodem jakiegoś domowego żarcia. Wiecie, zawsze się znajdzie ktoś, kto tego batona nie będzie potrafił zjeść jak człowiek, tylko będzie musiał tym jebanym szelestem zagrać muzykę swojego ludu. Albo z papieru zacznie wyciągać wcześniej przygotowaną kanapkę i smród paprykarzu zaczyna unosić się w powietrzu.
Ja wiem, że ceny w bufecie są skandaliczne, ale to nie znaczy, że masz do sali wnosić kurwa garnek z bigosem. Na drugim miejscu stawiam reakcje nieadekwatne do akcji na ekranie. Każdy przeżywa film po swojemu, wiadomo. Ale czemu zawsze muszą się znaleźć takie jednostki, które wydają się nie posiadać kompasu empatii i emocji i zawsze muszą rechotać jak niedojebane żaby w stawie w momentach, które są na drugim biegunie uczuć?
Ryszard, to dziecko potrzebuje ojca. Wybacz mi.
Y claro, yo lo entendí. No, pero que...
Czajcie? Bo ma raka!
A jeszcze gorzej, jak oglądasz kino grozy, jakaś głupia pinda, żeby zniwelować swojego własnego pierdolca, zaczyna mówić do bohaterów filmu i udzielać im rad.
Halo? Czy jest tam kto?
Nie otwieraj tych drzwi!
Rozdzielmy się i sprawdźmy to.
Za tobą! Za tobą!
Ale to jeszcze wszystko jakoś dam radę znieść, że ktoś głodny albo upośledzony emocjonalnie, no trudno. Jednakże nie mam za grosz wyrozumiałości do tych potworów, tych barbarzyńców kultury, którzy w środku seansu, jeszcze podczas ważnej sceny, wyciągają kurwa telefon, świecą mi nim w ryj i jakby tego było mało, jak gdyby nigdy nic, po prostu go sobie odbierają.
No ta, co tam, mordo? No. Nie no, w kinie jestem. Nie wiem, tam o kosmitach jakiś czy coś, ale ten fajny z Lucyfera gra, nie? No to przyszłam z ciekawości. Ty, a w ogóle to co on ci powiedział? No, aha. Ta, pierdolisz.
Bezduszne to jest, naprawdę. Psuć sobie i wszystkim innym możliwość obcowania z czymś tak cudownym jak projekcja filmowa. Dlatego najczęściej wybieram seanse o dwudziestej trzeciej w środku tygodnia, żeby właśnie uniknąć takich ciemiężycieli i nikczemników. Czasami, jak zbiorę w sobie dość energii i odwagi oczywiście, to rzucę jakiś komentarz.
Przepraszam bardzo, można by troszeczkę ciszej?
Japa gruba się, kurwa, gadam przez telefon. Nie, nie, no kochanie, oczywiście, że nie do ciebie. No coś, to jakiś cwel mi za uchem gada, no.
I jak zawsze jestem zgaszony jak pet. No nic, trudno. Ważne, że film dobry. Bo w końcu po to tu jestem. To nic, że wszystko mnie wkurwia, przecież za to właśnie zapłaciłem, prawda? Za to, żeby się męczyć. Przecież właśnie po to chodzę do kina.
Tu Radio Wolny Wawer. Najnowsze badania wawerskich naukowców donoszą, że noszenie gwoździ w bucie to głupi pomysł.
Kurwa, no tak myślałem.
Tu Radio Wolny Wawer. Kolejna transmisja za tydzień.